Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest Marcin Karpiński, senator Nowej Lewicy. Witamy, panie senatorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Po wczorajszej konwencji Magdaleny Biejat jest pan zbudowany, patrzy pan z optymizmem w przyszłość.
Tak, jestem zbudowany, patrzę z optymizmem, cieszę się z tej wczorajszej konwencji. Po pierwsze zbieramy szeregi, wspiera nas już w pełni Unia Pracy na czele z Waldemarem Witkowskim. Pełna deklaracja, że popiera Magdalenę Biejat. Unia Pracy nie wystawia kandydata. Na tej lewej stronie wystarczy tych kandydatów, natomiast no, i tak tradycyjnie prawa strona nam zafundowała dużo kandydatów, więc to też jest plus dla nas, ale przede wszystkim pracujemy na siebie i dla wyborców, dla Polski.
Magdalena Biejat mówiła dużo wczoraj o polityce zagranicznej, że postawi się Trumpowi. Jak to zabrzmiało pana zdaniem?
Trochę parafrazuję to powiedzenie, no, może my się polityką zagraniczną nie interesujemy, ale polityka zagraniczna interesuje się nami. No, żyjemy w takich realiach i widzimy, co w otaczającym świecie się dzieje w ostatnich tygodniach, miesiącach. No, uważam, że no nie wszystko.
Ale myśli pan, że na krytyce Trumpa można w Polsce zbić dodatkowe punkty?
To nie chodzi o zbijanie dla zbijania, no chodzi o tym, żeby, no, mówiąc tak, może metajęzykiem kościelnym, stanąć w prawdzie. No przecież to widzimy no, nawet po ostatnich wydarzeniach, czy z Kanadą, czy z Grenlandią, no nie wszystko złoto, co się świeci i trzeba być realistą i nie tylko w taki tani samozachwyt popadać.
Ja to rozumiem, tylko pytanie, czy to się spodoba wyborcom.
Panie redaktor, no przecież
A to przecież o to chodzi w tym wyścigu.
chodzi o to, żeby wygrać, ale nie to, żeby wygrać tanim poklaskiem, bo to też nie tędy droga. Nam oczywiście jako lewicy bliżej do Partii <clears throat> Demokratycznej, która no, była i jest krytykiem Donalda Trumpa i tych jego poczynań. My zapominamy wszystko szybko o pewnych sprawach.
Ja wszystko rozumiem, ale przecież prezydent nie prowadzi polityki zagranicznej. Prezydent prowadzi politykę rządu.
Nie, panie, ale współpracuje w ramach rządu i też ma odpowiedzialne za to departamenty i tutaj to jest mądra współpraca z rządem, no nie to, co w tej chwili się dzieje, no bo to jest akurat anarchia i antyprzykład tego. To też jest element władzy wykonawczej prezydent.
Kiedy kampania zacznie się w regionie łódzkim?
Nie ma jeszcze dat.
Panie redaktor, szanowni państwo, no tak naprawdę to ona się zaczęła następnego dnia, jak jeszcze w ramach, można powiedzieć, trochę prekampanii, kiedy Rada Krajowa zatwierdziła Magdalenę Biejat na naszą kandydatkę, bo dzień później już była w Łodzi, w naszym regionie i tutaj spędziła cały dzień. Już nie pamiętam daty dokładnej, ale to było w grudniu ubiegłego roku. No w tej chwili skupiamy się na W Łodzi zaczęła, tak, tak.
Od Łodzi zaczęła.
I to też dla mnie zaszczyt i honor, że właśnie tutaj się jej ta kampania zaczęła. No w tej chwili to wiadomo, może bardziej te formalne sprawy, czyli zbieranie podpisów, konstytuowanie tych naszych lokalnych sztabów. Natomiast z jej zapowiedzi wynika, że też będzie bardzo aktywna w regionie i w moim tutaj okręgu wyborczym ma się pojawić w Zgierzu w okolicach. Także no, wiele kilometrów do przejechania przed nią, także w województwie łódzkim.
Panie senatorze, czy pana nie zastanawia, dlaczego patrząc na słupki poparcia, one są wyższe dla Lewicy niż dla samej kandydatki? To wygląda, jakby nie wszyscy wyborcy popierali waszą kandydatkę. Wyborcy Lewicy.
Tutaj, no, tak jak zaczęliśmy dzisiejsze nasze spotkanie i rozmowę, mamy konkurencję po lewej stronie w postaci Partii Razem i Adriana Zandberga. No też nie ma co ukrywać, że część tych wyborców no, spogląda łaskawym okiem na propozycję Rafała Trzaskowskiego. Ale to tym bardziej wyzwanie i zobowiązanie, aby to poparcie było nie tylko szersze, ale i inne niż sam ten elektorat Nowej Lewicy. Łączy nas więcej, to jest hasło Magdaleny Biejat. Nas więcej łączy niż tylko partia. I to, proszę Państwa, są prawie 4 miesiące jeszcze, jeżeli chodzi o pierwszą turę do tej pracy, do tej walki, aby wypracować jak najlepszy wynik. Także te sondaże to jeszcze się nam 100-150 razy zmienią, bo pewnie ze 2 razy na dzień będą nam się zmieniały.
Chciałam pana zapytać o opinię na temat byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Po tym, jak nie stawił się punktualnie przed Komisją do spraw Pegasusa, zapowiada, że teraz wyjeżdża z kraju na rehabilitację, którą musiał przerwać, by stawić się przed komisją. Komisja wnioskuje o 30-dniowy areszt dla Zbigniewa Ziobry. To dobra decyzja?
Panie redaktor, szanowni państwo, kariera Zbigniewa Ziobry, zresztą już wtedy to słusznie Leszek Miller ocenił, zaczęła się od komisji śledczej i myślę, że na komisji śledczej się zakończy. No, sami widzimy no ten cyrk, jak to niektórzy określają wręcz, który on nam funduje.
Którzy zarzucają, że nie poczekaliśmy 10 minut. Komisja parę miesięcy czekała na niego i uważam, że bardzo słuszną i racjonalną decyzję podjęła o tym, aby wystąpić o 30 dni aresztu. No zresztą ta dzisiejsza informacja, którą pani przekazuje, no chyba tylko to potwierdza. No. Moim zdaniem trzeba i pochylić się,
Sądzi pan, że Zbigniew Ziobro ucieknie, tak jak Marcin Romanowski?
pani redaktor, skoro <laughs> jeden jego zastępca, właśnie minister Romanowski, no, tak, uciekł za granicę, no bo to inaczej tego nie można nazwać. Drugi wiceminister też ma postawione zarzuty. I tutaj też podejrzewam, że jego status nie będzie tylko świadka, ale podejrzewam, że w innej roli procesowej niedługo będzie występował. Wszystkiego można się spodziewać. I to niestety najgorszego.
Ale skoro tak jak pan mówi, to dlaczego Zbigniew Ziobro tych zarzutów nie ma?
Nie, redaktor, to nie jest czas inkwizycji czy tego, co przerabialiśmy przez 8 lat, że właśnie to minister Ziobro, pamiętam jeszcze w poprzednim rządzie PiS-u ogłaszał, że ten pan już nikogo więcej nie zabije.
No tak, ale minęło prawie 1,5 roku.
No tak, to półtora roku minęło, ale to przecież skala tych nieprawidłowości, ale jednocześnie pracy, która jest i przed prokuratorem generalnym, całą prokuraturą, ba, przy prokuratura sama siebie musi i oczyszczać, i budować na nowo. A tutaj my nie możemy sobie pozwolić na żaden błąd formalny, nie mówię już o merytorycznym.
A jak pan sądzi, co zrobi sąd?
Ja generalnie jako prawnik uważam, że nie powinniśmy się wypowiadać i sądzić sądów. Natomiast no tutaj fakty no to są dosyć jednoznaczne. Piąty raz komisja próbowała go przesłuchać. Piąty raz, proszę państwa. Ten żałosny spektakl trwa już kilka miesięcy. Dlaczego nie stanął w prawdzie? Zresztą przecież gdybyśmy do tego jego przesłuchania, jak to mówią, niektórzy nam zarzucają, dopuścili, przecież on po minucie, po sekundzie mógł wyjść z tego posiedzenia, bo taka jest ustawa.
No tak, tylko z drugiej strony, jeżeli już komisja go piąty raz zapraszała, wzywała, tak, <laughs> to zwolennicy Zbigniewa Ziobry mówią, że to już mogła te 15 minut poczekać.
Wzywała. Czekała kilka miesięcy, poczeka jeszcze miesiąc czy półtora.
Marcin Karpiński, Nowa Lewica, senator, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Dobrego dnia i tygodnia.